Siemka, tu Oliwia, to jest mój pierwszy kanał i to będzie pierwszy filmik na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Tak Kto i jest ze mną moja siostra Asia. Przywitaj się.
Cześć!
Ma swój kanał Kotka, do którego link będziecie mieli w opisie. A teraz przechodzimy już do pytań. Pytanie numer jeden. Kto spędza więcej czasu w łazience? Ja?
No ty.
Nie, ty.
No ty siedzisz, kurde, godzinę.
Nie.
Tak, ty się myjesz.
Ale ty się tam malujesz i ogarniasz swoją twarz.
Ja tam nie, ja się nie maluję w łazience.
Ogarniasz swoją twarz, dobra?
Ej, ale ja się nie maluję w łazience.
A ja się maluję w pokoju.
No ja też się maluję w pokoju. Teraz w sumie się w ogóle nie maluję.
A następne pytanie. Kto jest bardziej oszczędny? Asia?
Of course of me, of course.
Zdecydowanie Asia. Ja przy niej się teraz bardziej stałam bardziej oszczędna.
Ona teraz wydaje na Gucci.
Gucci. Swag.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Gucci gang, Gucci gang. Dobra, pytanie trzecie. Kto ma lepsze poczucie humoru? To jest tak pokręcenie, zależy też o jakie chodzi poczucie humoru.
A. Nie, ty masz... Nie, ja mam, ja mam takie ha ha ha. ty masz hi, hi, hi.
Dla mnie obydwie mamy takie same.
Dobra, a ja ty jesteś w połowie.
Pytanie numer cztery. Kto jest starszy? Jest ode mnie starsza o dwa lata.
Przestań chwalić. Słuchaj starszych.
Pytanie numer pięć. Kto więcej śpi i jest większym leniem? Ta, chciałabyś!
Dobra, obydwie.
Nie, ja może nie.
Ty śpisz dłużej. Ty śpisz do 11, ja, ja piszę...
Tylko, że idę spać około drugiej, trzeciej w nocy.
Ja ś... Tak, ja, ja śpię, ja śpię do prawie 11 do 11, więc no, jest różnica.
No, ale większym leniem jesteś ty. Dobra, pytanie numer sześć. Kto ma lepszy styl ubierania?
Obydwie.
Szczerze, no.
No bo to ja mam czasami coś fajnego, ty masz czasami coś fajnego.
No.
Ty, ty więcej wydajesz na ciuchy niż ja, a ja no chodzę, no.
No. No. Bo lubię sobie kupić szczerze ładną rzecz.
No. Ja, ja kupuję raz na rok.
No.
A ty, a ty, a raz na tydzień.
Raz na tydzień. Pytanie numer siedem. Kto lepiej tańczy?
Sorry, ja tańczę co innego, ty tańczysz co innego.
Właśnie. Nie widziałam Asi jak tańczy tak. Oprócz, zu- oprócz zumby.
Jak nie widzia? Jak nie widziałaś, jak ja tańczę? Zumba to jest w ogóle porażka, ale...
Kiedy tańczyłaś?
Breakdance. No ale wiadomo, ja, ja też tańczę dobrze.
Dobra, obydwie.
Ha.
Pytanie numer 8. Kto lepiej kłamie? Lepiej, lepiej i częściej.
Nie, ja nie, ja nie lubię.
Tak.
No mnie też obkłamujesz.
Nie.
Także mnie lubisz.
Nie. Ja cię kocham, siostrzyczko.
No właśnie, o widzicie jak to łamie? Jak umie?
Pytanie numer 9. Kto ma więcej odpałów?
Sorry, Troublemaker to on akurat ona, a nie ja.
Tym bardziej jak jest. Numer 10. Kto wcześniej wstaje?
No właśnie.
Czy ty widzisz tą twarz?
Ja wcześniej wstaję.
Ja jak muszę.
No, jedynie do, do pracy. Nieraz ja wstanę o 7, 8, patrzę, Asia jeszcze śpi do 10, 11, więc. A ja chodzę spać około pierwszej, drugiej. Numer 11. Kto jest wyższy?
No, co, co ja chciałam dać?
Ja mam 1,78 m.
Nie, metr 66?
No. Kto wydaje więcej pieniędzy na głupoty?
Oliwia.
Głupoty typu ciuchy, perfumy.
Głupoty czy ciuchy, e, rzeczy niezbędne do, do, niezbędne do użycia codziennego, jakieś, e, nie wiem, e, szminki do nosa.
Pytanie numer 13. Kto lubi czytać? Nie, zdecydowanie. Ja czytam prawie cały czas, szczerze.
Oliwia siedzi na telefonie, czyta. Oliwia siedzi na książce, czyta.
<laughs> Ja nie siedzę na książce. Siedzę z książką.
O, Oliwia siedzi z y, tabletem, to też czyta książkę.
Numer 14. Kto się lepiej uczy?
Szczerze, to jest podzielne, no bo
No, bo jednak to, to zależy też pod jakim względem, tak? W swoim tym kierunku.
no ty się uczysz angielskiego, ja się uczę już do zawodu, więc no.
No, ja się dopiero będę uczyć do zawodu później. Kto bardziej lubi zwie- zwierzęta?
Szczerze nie, ty masz Obie.
No. Kto był więcej razy na wagarach lub zrywał się ze szkoły?
Nie, nie, nie wiem. Chyba ty. Ja, bo ja w sumie też, a to, to było gigo, gim, to było tylko w gimnazjum.
Ja. Według mnie ja, bo no jednak w Polsce się bardziej ucieka ze szkoły niż w Szkocji i w Anglii.
No ja. A skąd ty możesz to stwierdzić?
Bo widzę.
Bo, bo, bo co, bo ten w Szkocji stoją policjanty i czekają, aż cię, aż cię takie wracaj do szkoły.
Nie, jak. Nie. Nie, jak chodziłam tutaj do szkoły, to był na problem, żeby w ogóle wyjść ze, ze szkoły. A w Polsce nie ma takiego problemu. Numer 17.
No bo tam nie było tyle poli.
Kto ma większe powodzenie u płci prze- przeciwnej? Czyli tak, Asia ma chłopaka, no to jest, że ma powodzenie. Ja bardziej czatuję z chłopakami na razie.
No to skoro jeszcze ktoś, ktoś z sobą gada, no to znaczy, że chyba jakieś coś jest!
No to jest. Jest, dobra, jest.
Coś to rzeczy jest, nie?
I ostatnie pytanie. Ko- Kto ma mocniejszą głowę do alkoholu? No. To było na tyle.
Już?
Tak.
A, okej.
Za jakiś czas pojawi się kolejny filmik z informacjami, może jakiś vlog. Zobaczymy. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie lajka. Możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Subskrypcja, like. Pa!